Na Camp Nou lider Barcelona podejmował Walencję w hicie czternastej kolejki. Gospodarze osłabieni brakiem pauzującego za nadmiar żółtych kartek Samuela Eto'o. W Walencji zaś superstrzelec David Villa, tyle że to Barcelona już tradycyjnie rozpoczęła sobie ostre strzelanie w pojedynku z rywalem. Druga minuta, pierwsze ostrzeżenie. Xavi Hernandez. Piłka po strzale rozgrywającego Blaugrany odbija się od słupka. Dziewiętnasta minuta, kapitalne zagranie defensywnego pomocnika Yaya Toure w kierunku zastępującego Eto'o Thierry'ego Henry, a Francuz strzela swojego piątego gola w lidze. Przelobowany duet obrońców Maduro-Albiol, ale to nie był koniec problemów defensywy Walencji, w której składzie zabrakło Marcheny, pauzującego za czerwoną kartkę, a także kontuzjowanego Alexisa. Efekt? dwudziesta siódma minuta, akcja w trójkącie Alves, Hleb w roli podającego i Thierry Henry w roli egzekutora. Białorusin rzadko gra w wyjściowym składzie, ale wobec kontuzji Iniesty i absencji Eto'o dostał szansę, by zagrać od pierwszej minuty. Pierwsza połowa, zdecydowana przewaga Barcelony, w drugiej oglądaliśmy dokładnie te same obrazki. czterdziesta szósta minuta, Xavi w kierunku Alvesa i pozyskany z Sewilli prawy obrońca, zdaniem wielu najlepszy na świecie, strzela swojego drugiego gola w lidze w barwach Barcelony. Tymczasem fatalny błąd bardzo słabo spisującego się Raula Albiola, z którego jednak nie korzysta Aleksander Hleb. Dobra parada, a właściwie szczęście bramkarza Walencji Renana. I wreszcie osiemdziesiąta minuta, Alves, rezerwowy Bojan Krkić i Thierry Henry, absolutny bohater tego spotkania. Walencja zostaje rozgromiona na Camp Nou przez Barcelonę cztery do zera. Przed zbliżającym się Grand Derby drużyna Pep Guardioli jest absolutnym faworytem.